Cześć, witajcie. Mamy poniedziałek, zapraszam na Klina. Moi drodzy, jeżeli ktoś wczoraj nie oglądał filmu, no to nagrywam w trochę warunkach takich ekstremalnych, ale co i jak, no to można sobie wczorajszy film obejrzeć, ja dzisiaj więcej nie powiem. Kochani, na dzisiejszy dzień sobie wymyśliłem takiego klina. To jest też taka... jeden z tych filmów, które wiecie, bo te kliny, one są takie luźne. Je się czasami dla takiej zwykłej przyjemności fajnie ogląda, ale jest to jeden z tych filmów, które warto naprawdę gdzieś ze sobą długo, długo nosić, po prostu. Czy o tym pamiętać. Są dwa powody, przez które my się generalnie źle czujemy przez jakiś dłuższy czas. I więcej tych powodów w zasadzie nie ma. Znaczy, no można by było pewnie jeszcze porozbijać, ale teraz co to są za powody? I to jest dosyć proste i oczywiste, ale naprawdę warto się nad tym pochylić. Kochani, generalnie źle się czujemy w sytuacji, kiedy robimy coś, co nam szkodzi. Coś, robimy coś, czego konsekwencje zaczynają nam przeszkadzać w życiu. Czyli wiadomo, alkoholizm czynny, yy, <clears throat> inne uzależnienia czynne od używek czy zachowań, czy na przykład, nie wiem, jakiś, wiesz, taki pęd życiowy, który był wczoraj w filmie poruszany i ciśniemy non-stop, nie robimy sobie krótkich przerw, krótkich pauz. Albo po prostu pędzimy przez całe, przez życie ogólnie od miesięcy czy lat nawet. I to nam szkodzi. Się źle przez to czujemy, no to jest proste, tak? Czyli to łamiemy różne zasady, łamiemy bardzo notorycznie na okrągło na przykład właśnie program HALT. Yy, mało odwiedzamy się z innymi ludźmi, przykładowo, tak? No dużo różnych rzeczy możemy robić, które nam szkodzą. Już pomijając takie oczywiste tematy, że nie wiem, przeglądamy internet bardzo dużo, się nakręcamy różnymi rzeczami, które byśmy chcieli, a ich nie możemy teraz mieć i to nas, wiesz, gdzieś też odpala. Albo yy, ogólnie no, tracimy czas i czujemy, że ten czas tracimy na jakieś różne rzeczy i jesteśmy przebodźcowani zwyczajnie wiadomościami, podcastami, rozwojem osobistym, który też może stać się uzależnieniem niefajnym. Więc robimy pewne rzeczy, które nam szkodzą, już pomijając naprawdę to, że na przykład możemy jeść rzeczy, które dosłownie nam szkodzą i źle się po nich czujemy. Fizycznie, nie tylko psychicznego, moralnie, jaka mamy, że żeśmy znowu się śmieci najedli, ale fizycznie się źle czujemy. Więc to jest jedna rzecz. I ta jest taka dość oczywista, prawda? Chociaż nie zawsze nam się łatwo przyznać do tego. Bywa, że też jesteśmy Yy, trwamy w jakichś takich toksycznych związkach, nie chcemy iść na terapię, żeby sobie pomóc, prawda, żeby nie wpadać w kółko na jakichś takich toksycznych ludzi. Bywa, że w jakimś związku poronionym jesteśmy, trudno nam wyjść i czasami jest tak, że trudno nam własną wolą z tego syfu się podnieść, ale mimo to nie chcemy na przykład poprosić o pomoc, żeby ktoś nam pomógł, prawda? I tu płynnie przechodzimy do drugiej rzeczy, którą yy, robimy, przez którą źle się czujemy. O ile tu na przykład robimy coś, co nam szkodzi, to przez to się źle czujemy, a druga sprawa to jest, że nie robimy czegoś, co nam pomaga. Czyli właśnie nie idziemy na terapię, <clears throat> nie prosimy o pomoc, nie zwalniamy, nie robimy sobie przerw, nie mamy kontaktu z kulturą, z naturą, nie mamy kontaktu z innymi ludźmi, odmawiamy sobie tego, tak? Odmawiamy sobie zwykłych życiowych przyjemności, takich prostych, nie wiem, że siądziesz sobie, jakieś jedzonko fajne zrobisz, albo po prostu, nie wiem, herbatę, sparzysz kawę i pogapisz się przez okno na naturę. Nie robimy takich pit stopów, tak? I zastanawiając się głębiej, w zasadzie to są dwa najczęstsze i najważniejsze powody. I teraz konkluzja, kochani, taka. Jeżeli od jakiegoś dłuższego czasu czujesz się źle, fajnie, gdybyś umiał jeszcze te uczucia nazwać, tak? Bo nie ma czegoś takiego jak złe uczucia. My je możemy odczuwać jako nieprzyjemne i przez to uważać, że one są złe. Natomiast jeżeli przeważają w tobie nieprzyjemne uczucia, jesteś zły, jesteś zmęczony, jesteś sfrustrowany, brak ci nadziei na przykład, tak? Zastanów się, co robisz, co ci szkodzi lub czego nie robisz, a mógłbyś to zrobić, żeby było lepiej. Za każdym razem się zastanów. I jeżeli to znajdziesz, a gwarantuję ci, że znajdziesz, no to przestań robić to, co ci szkodzi, zacznij robić to, co ci pomaga. O, ale bo to takie proste. I tak i nie, bo ciężko ruszyć. Ale jeżeli weźmiemy naprawdę odpowiedzialność za siebie, na siebie, będzie dobrze, po prostu. I tego Wam, kochani, życzę. Dajcie mi znać w komentarzach, <clears throat> jak to jest u Was yy, często. U mnie to jest często pomieszane, bo najpierw robię rzeczy, które mi szkodzą, czuję się źle i już wiem, że one mi szkodzą, ale nie robię rzeczy, które by mi pomogły. I zaczynam czuć się jeszcze gorzej, aż w końcu jestem w takim badziewiu, że mówię, dobra, już trzeba coś się poskładać, nie? Pozbierać, zmienić coś. No i wtedy zaczynam <laughs> działać. Ale to są najczęstsze dwa powody i warto o tym, kochani, pamiętać. Ja Wam życzę dobrego dzionka, pozdrawiam i do zobaczenia jutro w Klinie. Cześć!